W wyszukiwarce musimy wybrać miasto, które nas interesuje. Proszę zwrócić uwagę, że są tam wszystkie największe miasta. Wybieram Bydgoszcz. Od razu uzyskujemy październikowe dane dotyczące średniej ceny metra kwadratowego w tym mieście, liczby dostępnych ofert, także z podziałem na liczbę pokoi, liczby sprzedanych lokali, lokali wprowadzonych na rynek. Z danych, które tu Państwo widzicie, wynika, że w październiku deweloperzy wprowadzili na rynek mniej mieszkań niż sprzedali. Ponadto wskaźnik popytu na mieszkania wskazuje, jaki procent mieszkań w ofercie znalazło nabywców. Na przykład wskaźnik 9% oznacza, że cała oferta sprzedałaby się w ciągu 11 miesięcy. Akurat w Bydgoszczy rynek mieszkaniowy jest więc obecnie w miarę zrównoważony. Widać to także na wykresie pokazującym średnią cenę metra kwadratowego, która od sierpnia, gdy osiągnęła maksimum, praktycznie nie drgnęła. Oczywiście interesująca jest też mapa inwestycji, która pokazuje, w których rejonach miasta powstają mieszkania, a w efekcie, gdzie jest największa konkurencja. Przechodzimy do zakładki ceny. Możemy je przeanalizować m.in. pod kątem liczby pokoi, powierzchni, wielkości inwestycji oraz terminu oddania mieszkań do użytkowania. Oczywiście można porównać dane z ostatnich 2 lat. Chcę podkreślić, że wykresy są interaktywne, co umożliwia wybór interesujących nas informacji. W zakładce oferty chyba najbardziej interesująca jest struktura mieszkań w zależności od liczby pokoi oraz cen. W swoich analizach uwzględniam strukturę cenową oferowanych mieszkań. Na podstawie historycznych danych obserwuję, jak się zmienia. W przypadku Bydgoszczy przeszło połowa mieszkań dostępnych na rynku ma cenę w przedziale 7-8 tysięcy złotych za metr kwadratowy. Pewnie długo mógłbym tak opowiadać. Dopowiem tylko, że klikając w kolejne zakładki przejdziemy m.in. do bardzo szczegółowych informacji pokazujących preferencje kupujących oraz dotyczących mieszkań wprowadzonych do sprzedaży. Jak widzicie, jest tu mnóstwo, mnóstwo informacji, które z pewnością będą przydatne dla każdego specjalisty w firmie deweloperskiej.